Siemanko widzowie, tutaj ja, pan Szefitko, i dzisiaj rozpoczynamy nową serię, czyli Bloons Tower Defense dwa na razie. Jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem dziesięć łapek w górę, to kupię sobie szóstkę. Yy, no i dobra, ogólnie ja wiem, o co chodzi w tej grze, bo grałem w nią kiedyś. Mam oryginalną na telefonie, najnowszą wersję kupioną. Yy, więc wiecie, przejdźmy sobie samouczek, postawmy sobie tutaj darta. Mam moją pewną taktykę, yy, bo tutaj rozpoczynam nowo, ale na telefonie mam tam ogólnie, wiecie, więcej trochę rzeczy. Nienawidzę samouczków, ale... Dobra, w sumie... O kurde, muszę postawić. Postawimy sobie kolejnego darcika tutaj i weźmy sobie większy dystans. Nie. A, większy dystans to był tutaj, a... Kupmy sobie jeszcze też chyba szybkość strzelania. Dobra, i kupmy sobie jeszcze to. Dobra, więc mamy dartu, dar... Co? Mamy już darty. Yy, ogólnie mogli, możecie napisać, czy mnie wszystko dobrze słyszycie. Sobie dajmy, nie wiem, ups. Dobra, my sobie całkiem dobrze radzimy. Na wszelki bym postawił jeszcze darcika tutaj. Ale tylko tak ulepszmy. Jakby na razie nie mamy na co wydawać hajsu, tak powiem. O, teraz możemy powery używać, to fajnie też. Mog- ogólnie mega się jaram tą grą, naprawdę, to jest strasznie kiedyś w dużo to grałem, teraz też, więc mam nadzieję, że to odnowimy. Eee, no i takie odcineczki z Bloonsów wam się będą podobały. Mm, tutaj temu typu tak średnio idzie, ale dobra. O, <gasps> możemy wysyłać baloniki. Dobra, na razie wysyłajmy żółte. Zróbmy murasza takiego. Trochę tych zielonych też, bo musimy, musimy mieć dużo hajsu. Jak będziecie nasz, mnie źle słyszeli, to sorry, bo... Dobra, nieważne. Bo tutaj strasznie jest po prostu głośno gra. Dobra. Więc wygraliśmy z botem. Ale osiągnięcie wygrana z botem. I ja chcę sobie kupić moją jedną postać. A chyba jeszcze nie mogę kupić postaci. A do, nie, no mogę kupić postać. Dobra, czyli kupmy... Nie, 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 nie u niego. Kupmy sobie... Yy, to było tutaj? A nie, możemy tylko tutaj. Druida chciał... A, możemy tylko ulepszyć. A, bo ja ogólnie mi chodziło, abym sobie tego... No tak, druida wziął.
O, mamy pod kamo. Dobra. Ogólnie jak chcecie tą pobrać gierkę, to ta jest bezpłatna na Steamie, ale y, jak chcecie szóstkę, to ona jest też na Steamie, ale za trzydzieści pięć złotych chyba. Dobra, weźmy sobie ready. Kurde, ta mapa jest słaba, nie nienawidzę jej. Dobra, weźmy sobie tak shootera. To, nie, ta, to był tak shooter, a to jest bomb shooter chyba, nie wiem. Sorry widzowie, ja się ogólnie tak nie znam na tych małpkach. Zap- Oj. Zapomniałem wszystkiego, bo kiedyś to bardzo dużo w to grałem. No i wiecie, to jest ogólnie takie dziwne wrażenie trochę. Mam nadzieję, że tutaj będziemy mogli od razu wysłać. Nie, no nie możemy od razu wysłać. Bo postawmy sobie znowu tu. Ej, bo znowu gramy z botem. Okej, możemy go tu postawić. Pyk. I sobie postawmy gdzieś tutaj tak shootera. To jest tak shooter? Nie wiem, jak, nie mam jak tego sprawić, ale dobra. I weźmy sobie tutaj darcika jeszcze. Ulepszmy go pod, yy, aby miał większy zasięg i pod kamo i szybkość strzelania. Ej, a bo jeszcze możemy tego boom shootera, czy... Możemy jeszcze tą armatkę. Musimy uzbierać hajsu na nią. Dobra, postawmy sobie tak na razie, nawalmy tego i weźmy szybkość i do, pod dolne w sumie drzewko. Moim zdaniem dolne i... Yy, dolne i środkowe to najlepsze jest połączenie. Bo tak, bomb shooter. Tutaj piszę, to jest tak shooter. No. To jest takie dobre teraz, co my zrobiliśmy. Ogólnie, ogólnie sorry widzowie, że jak gadam, ale ogólnie w sumie yy, bomb shooter moim zdaniem jest to dobra małpka. Nie małpka, tylko, no wiecie, postać. Tak powiem. Mm, na razie czekam, aż będzie, będziemy mogli wysyłać balony. No i dobra. A, myślałem, że możemy sobie dźwięki wyciszyć. Nie, weźmy sobie boosta, nie wiem po co, ale... Ja chcę już baloniki wysyłać. Ogólnie będziemy zbierali na druida, bo druid to jest moja ulubiona postać. Ja na przykład w oryginalnych Bloonsach na telefonie mam na niej sześć miliona expa już. Więc jak wyjdzie paragonik, to na pewno będę go miał. Dobra. Czy mamy wszystkich ulepszonych? Dobrze. No tak shootera nie mamy, no to tak shootera weźmy sobie pod... E, nie wiem, dolne. Tak shooterem zbytnio nie gram. I to jest chyba szybkość strzelania, nie wiem. O, możemy balony wysłać, to robimy mu takiego lekkiego rusha.
No i dobra, w sumie my już wygraliśmy tym rushem. Jak chcecie challenge z tej gierki, no to piszcie, będą. No i wygraliśmy. Dobra. Pierwszy odcinek to jest taki wstępujący, bo będziemy odblokowali pierwszą postać. No i wiecie, dostaliśmy pięć hajsu, wow, mega. Dobra. Mooncase. Mm. Tak. Dobra. I weźmy sobie, sprawdźmy, czy możemy, za ile jest druid. A mamy sto dziesięć hajsu. Druid jest za sto pięćdziesiąt. Czy możemy hajs wziąć za... Mm. Nie, dobra, musimy uzbierać się na druida. Ale dobra. O, unlocka tutorial. Bierzemy chyba w sumie... Nie no, on jest lepszy moim zdaniem. Dobra, w sumie to walczmy dalej, bo... Dobra. Weźmy sobie tutaj coś możemy odblokować. Kurde, ale cały czas możemy coś wziąć, jakby... A, możemy chyba... <gasps> Snajpera mnie kusi kupić bardzo. Snajper to jest tak dobra dla mnie postać. Ale nie, dobra, zbieramy. A, chwila, expa ile mamy? To możemy chyba sobie darcika ulepszyć. Nie. Potrzebujemy teraz tutaj... Ogólnie będziemy to szybkość, strzelność, czyli dwa tysiące expa potrzebujemy, bardzo dużo. A boom shootera? dwa tysiące, dwa tysiące siedemset i trzy tysiące. Dobra. Weźmy sobie battle. Dobra, i gramy. O nie, dobra, skip map. Nienawidzę tej mapy. No, może być. Też nie lubię, ale dobra. Ready. No i w sumie nie mamy co tutaj zmieniać, widzowie, bo... No, typ też gra z takimi małpkami jak my. Albo to, a nie, bo to jestem ja, a to jest typ. To my teraz gramy po tej stronie. Okej. <clears throat> Okay. Dobra. <clears throat> Ogólnie widzowie, mm, będzie dużo odcinków z tej serii, bo mega lubię Bloonsy, albo nawet otworzymy kanał nowy. Więc dobra. I never miss. <clears throat> Dobra. Więc tak szczerze, to jest mega fajna gra taka na odstresowanie się.
I dobra, jesteśmy po tej stronie, czyli balony lecą stąd i jeszcze potrzebuję... O, szybko proszę hajs, bo musimy darta wziąć chociaż... Nie, bo stąd nie lecą hajs. Nie leci hajs. Dobra, więc sobie jeszcze... Hajs, co ja gadam? Szybko strzelność i raczej... Nie, no dobra, weźmy sobie pod kamo i tego. <clears throat> On gra pod... Yy... Dobra, a w sumie czemu ja mu nie robię rusha? Od razu będę robił rusha, co się będę. Czym szybciej... O nie, ale w sumie to on jest dobry. Jakby się przedostajemy powolutku, ale jest dobry. Trzeba to przyznać, widzowie. On też mi robi rusha, kurde. Ale my będziemy pierwsi. Nie, postawmy sobie tutaj yy, tego. O, teraz mu zasięg zwiększyliśmy i... Dobra, w sumie ogarnijmy sobie pyk. Dobra, na razie dajmy mu spokój. Weźmy sobie szybko strzelność i zasięg. No i chyba za chwilę żółtymi go pospamimy, ale musimy mieć większy dochód, więc najbardziej nam się te opłaca. Uuu, dobra, tutaj jest mam... Dobra, to jak mamy to, no to teraz będziemy te wysyłali, balony. No i dobra, bo na razie nie mamy takiego dużego dochodu, aby... Więc wiecie. My sobie tak pospamujmy. On ma niezłego rusha tutaj. To nie wiem, czy już jest normalny gracz, chyba tak. A na niskim poziomie, tak jak ja. O, on ma bomb shootera. My też sobie weźmy bomb shootera. Weź, o, tutaj i weźmy go pod dolne i pod to. O, no i teraz mamy zero hajsu. On, te balony mają, nie no, żółte, różowe wysyłajmy, bo one mają taki sam dochód jak białe. Jakby ktoś nie wiedział, dochód to jest tutaj, to zielone i y, to nam pokazuje, ile hajsu będzie, dostajemy za... Dobra, on dostaje tak, teraz on ma takiego rusha za chwilę. Tylko bo mu strasznie dobrze pomagają te takie... Bomb shooter w sumie mu dobrze. <gasps> Ej, bo ja też dostaję rusha. Dobra, muszę ja się zająć coś sobą. Ej, nie, bo ja to przegram. Dobra, przegrałem. Jakby... Czy jest szansa, że to wygram? Nie, zobaczcie. Proszę, proszę, proszę. Nie, my zainwestujemy w obronę. Kurde, bo coś się dzieje. Są jakieś lagi albo... Mój internet jest zarąbisty. Proszę, aby się poddał. Kurde, bo my nie jesteśmy odporni na takiego wielkie, wielkiego rusha.
Więc weźmy sobie dolne na razie. I górne. Choć w sumie... Mm, weźmy sobie też... Dobra, musimy zrobić ogólnie dobrego tego... Dobrą obronę. Zainwestujmy w obronę. Dobra, robimy murasza. Użyjmy boosta. I zobaczcie, jakiego murasza teraz robimy. Karma is back. To się mówi. Tak się mówi chyba. Nie wiem. Weź... O, szybko tak shootera sobie ulepszymy. Musimy prze... No i dystans jeszcze sobie zróbmy. Nie wiem, po co nam dystans, ale dobra. No Boże, no i teraz mamy... <clears throat> Będziemy mieli... O Boże, co się dzieje? Kurde. Spory dochód będziemy mieli teraz. Albo nie, w sumie. Ty, bo on chyba nie ma nic... Nie no, w sumie metalowe jak mu wyślemy. Kurde no. Się zacina. Wyślijmy mu tak, uzbierajmy hajsu. Trochę. Yy, I wysyłajmy teraz mu same metalowe. Ej, nie, metalowe się nie opłaca. Przecież on niszczy te metalowe. Najbardziej to się chyba opłaca o te, bo sprawdzę tylko. On ich tak różowe wysyłamy. Teraz co? Dobra, weźmy sobie tylko po dochód teraz. Nie, no dobra, dajemy murasza i wygrywamy to w sumie. Nie, jakby na początku nam bardzo źle szło, ale dobra, wygraliśmy. Ez. On miał lepsze małpki, ale my mieliśmy lepszą taktykę. Dobra, i dostaliśmy dwadzieścia pięć pieniążków, trzydzieści. Dużo. czterysta expa. Spoko, w sumie mi się podoba. O, mamy skrzynki. Chyba. Skrzynkę, dobra. Opening, co nam wyleci? Hajsik. Uuu, pięćset hajsu. Toleruję. Glue Gunnera mamy. Mm, tutaj do naszego, nie wiem co to. To też nie wiem co to jest. dwa tysiące expa dostaliśmy. Dobra, szacun. Ja totalnie em, jestem wygrany. Teraz możemy sobie kupić moją ulubioną małpkę, czyli mm, druidzika. Nie moją ulubioną po prostu, ale pod taktykę moją idziemy. I sobie go ulepszymy. Yy, nie to, w sumie to się mogłoby przydać. Tylko to dwa, kosztuje dwa tysiące pięćset expa, a to tysiąc siedemset i to jest pod dystans chyba i tam coś tam, ale dobra. Sprawdźmy sobie, bo też boom shootera m-, moglibyśmy, choć w sumie... Albo sobie jeszcze kupmy ninja. Dobra, ninja i to.
To ulepszenie za dwa tysiące. A nie, kurde, nie. Co możemy kupić takiego opłacalnego, co nam nie zmarnujemy tylko hajsu. No jakby sobie najbardziej to nam się to opłaca, bo... Dobra, kupujemy. Bo to będzie coś nadziałało na zasadzie, że będzie odtrąc... cofało balony. Dobra, wiem, że mogłem to lepiej zagrać, widzowie, wy, się na... wy lepiej się znacie, jak w to gracie. Możecie napisać oczywiście w komentarzu, yy, coś zrobiłem źle, jak ktoś po prostu... Yy, jak coś zrobiłem źle i ktoś wie, to niech napisze. Koszmarna mapka to była, więc weźmy sobie no, no nie, dobra, typ zmienił. No i koszmarne też jest, ale no dobra. Weźmy sobie zamiast boom shootera ninja i druida zamiast tack shootera. Dru... Co ja gadam? Sorry widzowie, jestem nieogarnięty, ale bo też jutro jadę na wakacje i mm, taki jestem rozkojarzony trochę, ale dobra. Więc szybko sobie mm, ogarnijmy to. Jeszcze parę rundek myślę. No i wiecie. Ja pomyślę też za odcinkiem nad taktyką dobrą, na telefonie trochę pogram. I dobra, patrzcie co robimy. Teraz bierzemy druida. Yy, tak, bo... Kurde, bo stąd idą i stąd. Yy, ten typ, no, pyk, tutaj powinniśmy sobie poradzić. I go, druida weźmy... Kurde, ej, bo nie daje... Druid sobie ledwo daje radę. Dobra, weźmy jeszcze tutaj darta i zasięg. On tam dosięga, a druid... Dobra. I musimy osiemset pięćdziesiąt hajsu zbierać, a potem go raszujemy. Kurde, ej, naprawdę, ja nie wiem, co się tak dzieje, ale strasznie mi ogólnie laguje. Dobra, weźmy sobie jeszcze ninja, kurde, bo... Ej, bo naprawdę dostajemy teraz od tego typa rasza. No i postawmy sobie tutaj druidzika, aby on po prostu zbił te balony. Pyk. Nie wiem, weźmy sobie druida, po prostu tu postawmy. Nie wiem, tak go postrasz... <gasps> Przecież to jest... Patrzcie, jak go raszujemy. Co? Ej! Co się stało, iks de? On się poddał chyba. No dobra, widzowie, po prostu wygraliśmy. Jesteśmy lepsi. Dostaliśmy zero hajsu. Wow, jak dużo. Ale całkiem sporo expa dostaliśmy, więc to jest też spoko.
Mamy skrzyneczkę, nie mamy, jeszcze jeden wina musimy. To zróbmy sobie tego jednego wina, skończymy już odcinek wtedy, no i będziemy już wtedy mieli odcinek. Ja też muszę y, ogarnąć sobie y, dzisiaj jeszcze parę rzeczy. No i czy ja chcę tą mapkę? No niestety muszę tą mapkę. No i bierzemy. Choć w sumie zamiast z druida moglibyśmy wziąć sobie tak shootera albo bomb shootera. Ale darta, sorry, co ja gadam. Nie, dobra, już byśmy tak chyba nie mogli. Dobra, my jesteśmy po tej stronie. Kurde, czemu nie mogłem sobie same, samemu niku wybrać? To jest szkoda. Trochę niefajne to jest. A dobra, balony idą od tej strony. Druid sobie by świetnie z nimi, mam nadzieję, poradził. Jakbyśmy tutaj gdzieś zmieścili... Ej, tutaj zmieścimy gdzieś darta. Pyk. Szybkostrzelność. On już od razu nasz... Ej, co to jest? Czemu od razu nas... Nasz... Sorry, pleni mi się. Czemu od razu ten typ nasz, nas raszuje? Dobra, my już mamy jakby... H P dostajemy, ale mnie wkurzył, czyli dostaje rasza, bo bardzo chciał tego rasza. No i zobaczymy. O nie, on ma gluganera, a gluganer spowalnia moje te. Ale zobaczcie, co my ogarniemy. Jak my będziemy mieli ten, to ulepszenie, to my wygramy z nim. Jakby, bo dobrze, mamy, przegrywamy. Ale ej, no serio, my, nie, my to przegramy. A nie, bo my mu troszkę H P zadaliśmy. I patrzcie, bierzemy to i zobaczcie, jakie to jest, moim zdaniem to jest bardzo dobre ulepszenie. Jeszcze wziąć sobie tutaj y, pod większy... Co ja gadam? Weźmy sobie zasięg. I moim zdaniem na razie dobrze nam idzie. Tak początkowo dobrze nam idzie. Chcę mieć jeszcze dzisiaj jednego tego wina, aby wiecie co mieć. Powysyłajmy mu jakieś takie balony, choć on ma tylko, widzowie, weźmy pod... O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Nie, selujemy go i postawiamy go tutaj. I on będzie bił całkiem sporo. Dobra, bierzemy różowe balony na speedrun, idziemy. One będą, różowe będą szły tak szybciej trochę. No nie no, różowe są słabe. Dobra, białe, białymi powinniśmy to ugrać. A, bo on postawił tutaj tych alchemików. Choć on też nam niezłego rasza robi, ale ten druid na razie sobie daje radę.
Ale ten Glue Gunner serio dobry jest całkiem. I ja jakbym grał, to też chyba sobie go odblokuję, bo zobaczcie widzowie. Ten Glue Gunner całkiem nieźle jest spowalnia i byśmy wtedy mieli czas po prostu na zrobienie czegoś. Mał, strasznie wolno to też idzie, dlatego ma więcej czasu na przemyślenie. Ale dobra, weźmy sobie boosta, czarne. No i powinniśmy to już ugrać jakoś. No i tak, patrzcie, ja już nie wysyłam nic. Ale to jest moja przede wszystkim taktyka, ten druid. Druid jest bardzo dobry pod te pioruny moim zdaniem i jeszcze ogarnij, byśmy sobie w przyszłości ogarnęli nową taktykę jakąś, bo to nie jest, przyznajmy, czy ta jest dobra, tak średnio bym powiedział. Można z nią jakoś ugrać. Ej, bo my mamy jakiegoś tego. O, dostaliśmy chesta chyba. A, myślałam, że dostaniemy go już. Dobra, Moncase. Weźmy sobie i czy mamy tysiąc expa. Mam cały czas, nie wiem czemu coś tutaj każe, ale dobra. Czy druida możemy wziąć sobie darta? Nie pytajcie tak, ja gram w tym etapie dartem. Choć ja wam nie, nie chcę zdradzać mojej taktyki, ale kupimy sobie boomeranga, naprawdę. Uwierzcie, że nie będziecie żałować, jak zobaczycie moją taktykę. Tylko że to jest chyba piąty tier albo czwarty. Któryś z tych tierów. To jest bardzo dobre i jeszcze podśrodkowe. Więc dobra, wiecie. Znacie już moją taktyczkę. To nie wiem, to chyba będzie na koniec. To... Poczekajcie, sprawdźmy jeszcze, co tutaj mamy. Weźmy sobie tutaj tą ikonkę, zmienimy, nie pytajcie czemu, tak po prostu nudzę się teraz. No i dobra widzowie, to będzie koniec, na koniec, koniec tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej y, odcinka z Bloonsów dwójeczki, to napiszcie w komentarzu, zostawcie lajka, na dziesięć lajków y, pobieram szóstkę z trzydzieści pięć zeta. Y, no ale też chyba już nawet jeżeli tam nie dobijecie, to postaram się może pobrać, bo musi być też jakiś specjal, bo mamy, dobiliśmy dziesięć subów. Więc dobra, ja się z wami żegnam i pa!